Cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, z tej strony Szyszka O P, a to jest piąty odcinek z gry Brawl Stars. Dzisiaj ze mną jest Zebra X D, y, X D R S siedem. No i co, lecimy do giereczki. W dzisiejszym odcinku z-, ma-, mam zamiar bić około sześćdziesięciu, tak siedmiu, y, ośmiu skrzyneczek. No i może wbić Barleya na piętnastą i nagrać jakiś dłuższy odcinek, może teraz piętnaście minut, coś takiego. Nie wiem, ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcieliście zagrać, bo jutro lecimy maraton. Wbiję około, nie wiem, pięciu filmów, bo dawno nie było z powodu tego, że nie miałem ogólnie neta przez jakiś czas, bo coś się spierniczyło. No i był problem. O kurde, tutaj Szelka mnie atakuje, tam jest pan P. Kurde, ile tych panów P gra? Dobra, leży ta Szelka. Dobra, leży Szelka. Tutaj coś jest? Tam powinien być pan... Tak, pan P, pan P, pan P. On mnie chce zabić. Aj, niepotrzebnie zmarnowałem ulta. Mam bardzo mało życia. Czemu on rzucał pod siebie? Chcę, żeby ktoś się z tego wybił. Gdzieś jego lot tam będzie przewidy-, przewi-, przewidywany. Aj. Ta Szelka mnie już wkurza. Już ma skina do pana P. Idź sobie, wypadło jakieś. Dobra, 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 dobra. Szymon, aj. Żeś to Szymon zwalił. Dobra, Szymon. Nie, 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 nie pozwól się zabić panu P, nie pozwól się zabić panu P, panu P się nie pozwól zabić, nie, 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 nie. Filip, nie, kurde. Kurde, zginęła Zebra. Ale całkiem dobrze nawet poszło. No i co? Lecimy do następnej giereczki. Brakuje mi, aby tylko tika na piętnastą rangę. Z tego co widziałem, że nikt nie chce w komentarzach, żeby zmieniał konto na nowe, założyć, żeby nowe konto, więc będę grał raczej na starym, a ogólnie szkoda by było, bo mam opening i już mam tyle skrzyneczek. Była ogólnie taka trochę spontaniczna decyzja o założeniu kanału, ale Dobra, on tam sobie niszczy skrzyneczkę. Ogólnie pozdrówcie Filipa w komentarzu, znaczy Zebrę X D R S siedem w komentarzu. O nie, o nie, o nie, już ten. Pomyli mi się z takim jednym. Kurde. Teraz nie zginie, bo będzie źle jak zginiemy na piątym. Dobra, cztery drużyny już są. Były trzy zaraz. Trzy, dwa, jeden i mają być trzy. Dobra, już powinny być trzy. Dobra, dobra, dobra. Teraz tylko tego debila trzeba... Aha, rozwalić. Dobra, fajnie. Fajnie wiedzieć. Dobra, plus dwa. Dzisiejszy odcinek może będzie trochę krótszy. Miałem nadzieję, że będzie dłuższy, ale... Jutro nagram maraton i dzisiaj tak zbytnio nie będę wbijał. Piszcie w komentarzach. Do dziesięciu minut i powinno być dobrze. Uciekaj, uciekaj, no nie, bo zginiesz. Pan P jest zbyt za O P. W sumie mi się wydaje, że mitiki są lepsze od tego, od legend. No i tutaj wiedziałem, że ktoś go zaraz z krzaków będzie chciał dojechać. Cztery drużyny teraz nie może zginąć. No Spike mnie nawet trochę wkurza, bo ciągle chodzi. Teraz może snajpić właśnie z ściany i to jest najgorsze. Brok jest jeszcze, no nie, no daleko oni są. Może być ciężko pokonać. Ajajajajaj, nie, nie, szkoda ulta. Szkoda ulta, dobra, nie zużyłem. Uciekaj, nie, to był twój błąd. I teraz tutaj cię dopadną. No i czwarte. Kurde, ta runda nie była zbyt dobra. No ale o to w tym chodzi, że no. Jak mają być już takie krótsze, to są zawsze dłuższe.
Be cool.
Za niedługo siedem tysięcy pięćset. Ogólnie myślę, że opening zrobię na stu, może dwudziestu. Japan. Mm. Nie, nie, ja wbijam jego.
Zmienię na Pamkę. Może jutro na... Ogólnie piszcie, jak wbijecie trzydzieści subskrypcji, to robię live'a. Może w tamtą sobotę, albo w tą jak się wam uda wbić, albo w niedzielę jak się wam uda wbić trzydzieści subskrypcji. Pod tym kanałem albo pod jakimkolwiek. Najlepiej gdyby pod tym się od razu wbiło trzydzieści subskrypcji, to jakoś tak to możemy jakiegoś live'a wrzucić. O nie, o nie, panie Spike'u, niech pan mnie zostawi. O, ten głupi. Pewnie Carl mu wbił te powery, a Spike teraz mi się spał, nie? Ale relacja skina. Kiedyś kiedyś nie miałem skina i dało się grać. Mówię, że gra jest... O nie, no. Kurde, minus pięć. Myślałem, że to będzie jakaś szybsza rundka tutaj. Taka dłuższa rozgryweczka, to może... Nie no, raczej wezmę Barleya i będę wbijał. O nie, nie. O nie, co ja bym zrobił? O nie. Jestem zły. Poszłem w skrzyneczkę. Nie, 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 nie. Teraz, że nie odrobię. Przynajmniej nic nie dropłem. Była i tak bezcelowa. Tym lepiej, bo nic nie będę na razie otwierał i na openingu coś dropnę. Jak miałem megaboxa, to, mm, to przez jakiś długi czas w ogóle nic nie otwierałem, nie? Dropłem, dropłem ja, ja, ten i nie otwierałem potem żadnych, nie zebrał powera. Nie otwierze, nie otwierałem potem żadnych skrzynek i ten. I otworzyłem tego megaboxa i właśnie tak mi dropnęła Piper. No nie wiedziałem, że mi może Piper wydropić, bo tak niespodzianką wyleciała. Ogólnie zrobimy może też taki challenge, że nie wiem, połowę skrzynek otworzy ktoś, nie wiem, inny. Dobra, rozrzuciłem to już tam rozrzuciłem. Dobra, i zginęła. Szybka rundka. Ogólnie jak ten typ się nazywał? Jakieś chińskie znaczki, bla, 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 coś tam. Zagraj ponownie. Czekam na jego decyzję. I okejka. Dobra, myślałem, że już się nie zgodzi. Jeszcze dwadzieścia puszek i mamy wbitego tego. Ale szkoda, że otworzyłem tego megaboxa, bo by było lepiej na opening go dodać. Im więcej, tym lepiej.
Ogólnie yy, w klanie Mieszków yy, yy, ta jakby ten, jest taka Kinga yy, i ona miała yy, dziesięć tysięcy pucharków i usunęła konto z tego, że na dziesięć tysięcy nic jej nie dropło, a nie dropiła ponad już od siedmiu tysięcy chyba nic nie dropła. Się tak wkurzyła, że usunęła konto i założyła nowe. I chyba teraz się nazywa X-Kinga. I ogólnie grajcie z nią, bo dobrze gra, bo grałem już z nią. Chyba na kanale? Nie, jutro miałem z nią nagrywać maraton, pisałem w komentarzu. Kurde, ona mnie wkurza. Ten ból też mnie wkurza. Ktoś musi dostać za swoje, za to. Oby teraz to też był win, chociaż domyślam się, że nie będzie wina i tak, i tak. Dobra, ona powinna zginąć, ona powinna zginąć. Jest, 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 ona wleci w to, ona wleci w to. Dobra, jest, Piperka leży. O nie, tam jest Frank dwanaście powerów. O nie. Jest, dobra. Teraz zawsze kogoś mogę zabić. O, o, idealny moment, idealny moment. Uciekaj, Filip, kręci tam jakoś się tam, mojtaj, mojtaj się, mojtaj się. Trzy ekipy jest, dobra, już jest... Raczej już jest taki bardziej luzik. Trzeba tylko Poko wyjaśnić, bo on się na nas chyba kręci. Dobra, Filip, na razie ten, czekamy na drugi. Dobra, raczej tego nie zrobimy. O ty. Kiedyś cię dopadnę. Ale to kiedyś. Brakuje mi, aby trzynastu puszek. To może zagraj ponownie. Dobra, no i fajnie. Czyli jeszcze dwie wygrane i może jedna, nie no, jedna trzecia raczej już nie. Dwie drugie, albo dwie wygrane. Albo w ogóle przegramy i będziemy musieli wbijać znowu, jak to przeważnie jest. Pięć osób, mają być już cztery osoby. Czy cztery drużyny, o. Dobra, teraz mają być trzy drużyny. Raz, dwa, trzy. I trzy drużyny są. O nie, oni chcą mnie zabić. Źli ludzie.
Też mam Franka. Pomyślałem, a? Wali Frankiem. O Jezu! Ile ich tutaj było? O nie, o nie, o nie. Co myślałem, że cztery, że takuj to pipadło głupie, żeby on już do tego nie weszedł. Dobra, to już padochle. To raczej mu nie pomogę. Domyślam się raczej. Tylko kiedyś myślę. I teraz niego wszystkimi kulkami mocy. Dobra, drugie miejsce nawet całkiem spoko. Może i nawet pierwsze jak się... Dobra, jest. I pierwsze miejsce. Tak niespodziewanie. To bajka mi może zabiła. Się dwa razy jeszcze odbiła. Dobra, ja by cztery puszki. I kończymy. Wyjdę i zobaczę, ile zarobiłem. Idealnie. Czy do tego tutaj cztery. I będziemy... Będzie koniec odcinka. Dobra. Ogólnie bije spoko, tylko że ma trochę mało życia i ten ult drugi trochę za mało bije, bo spowalnia, ale trochę za mało bije według mnie. Jakby bił tak już koło dwóch tysięcy, to by było ogólnie spoko, albo nie, no chociaż żeby bił z tysiąc. To by było dopiero osiągnięcie. Chyba jak masz około coś siedmiu, sześciu powerów, to on bije po... No nie wiem. Nie. Jak zwykle się dzieje. Zagraj ponownie. Liczę na ciebie. Teraz drugie miejsce. Teraz ma być na pewno drugie miejsce. Dobra. Tutaj ten. Tutaj może się ulotnię. Na tym miejscu bym jednak nie chciał zginąć. Nie, nie, ja to miejsce to jednak sobie odpuszczę. Ja wolę gdzieś uciec niż być zaraz dednięty. Są to takiego jak tutaj pana kruka, który lubi zabijać różne osoby. Mniejsze, większe. O, dobra. <laughs> Dzisiejszy odcinek jest tak bardziej nietypowy, bo miałem dzisiaj nie nagrywać, tylko jutro miałem od razu nagrywać i padło.
Się śmiał, gdyby padło mnie zabiło. Stąd, czemu nie rzucałem w to, tylko tam? Nie może mnie zabić padło. O nie, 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 o nie. O nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie, trzecia. Mam nadzieję, że trzecia, nie czwarta. Plus dwa, dobra, zaraz zagrajemy ponownie i mam nadzieję, że to będzie udane. Dobra, jak chcesz iść po to, albo już dobra, już nie, bo jest pewny. O nie, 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 nie. Dłuższy odcinek jest, bo już jest. Jak patrzałem przed tym, co mieliśmy same wygrane, to było chyba cztery albo około coś sześciu tego minut, nie? A teraz już mamy trzynaście minut. Najlepsza ekipa prawie zginęła. Szkoda, że nie całkowicie. Dobra. Ogólnie spoko jest ult y, Barleya. Najbardziej chyba nienawidzę ulta, nie wiem kogo. Mm. Według mnie najbardziej ult bezużyteczny jest chyba albo yy, kar, yy, tego Daryla. Znaczy no nie tak do końca, bo się sam ładuje. Ale też taki trochę jest bez sensu, bo mało bijesz tym ultem, no i daleko też nie jedziesz. I się odbierz od ściany, a nie przelatujesz przez ścianę. To jest minusem według mnie tego ultu. Kurde, ta Penny mnie już wkurza, wszystko wyciąga na fuks. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Trzy drużyny są. Jak staną się dwie, to będziemy musieli zakończyć odcinek, a jak trzy, to gramy dalej. Fajnie to powiedział. Dobra, trzeba wykończyć tego dupla. Tego dna dupla. I dobra. Raczej już tego nie wygramy. Biorąc pod uwagę, ile oni mają powerów. Jak oni praktycznie profesjonalnie grają, praktycznie profesjonalnie. Dobra, no to tak tym akcentem kończymy. Na razie i do zobaczenia w następnym odcinku, czyli jutro w maratonie. dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja to mam pecha. To na razie.